No, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj odcinek specjalny. Ani wykopki, ani magnes, tylko wracam do kumpla. Cześć może.
Bóg zapłać, siemanko, fajnie, że wpadłeś. <laughs> Dzisiaj sadzimy ziemniaczki.
<laughs> Ja się
Także musi być coś nowego. Jak przedtem ganialiśmy za traktorami, teraz my mamy traktor.
Tak. O to właśnie chodzi. No i będziemy sobie sadzić.
Ziemniaczki dla nas, tam pszenżyto dla kurek. Trochę dalej jeszcze jęczmień dla kóz. No i także jakoś się to tam klei.
No. Tak.
Także
Także nie jesteśmy spokrewnieni tylko i wyłącznie z poszukiwań, tylko mamy też swoje zajęcia.
takie, znaczy to jest takie szerokie, wiesz, spektrum, także
Tak. <laughs> Mamy swoje jeszcze inne zajęcia, gdzie sobie działamy, głównie w rolnictwie i no i tak samo też w naturalny sposób też to wszystko robimy, nie?
jak najmniej chemii, jak najwięcej gówna, nie? No jak to inaczej nazwać, nie?
Dokładnie.
Po imieniu, kurde.
Po imieniu. No to dobra, no to co, działamy.
No, działamy.
Okej, dobra, no to zaczynamy.
No niestety brakło nam ziemniaków.
<laughs> Musimy to dorzucić.
I mamy przed sobą przeprawę promową. O kurde. Ile tam musimy dorzucić? 100 kilo dziś, nie?
Tak.
Rany boskie. A niestety tak się zdarza.
No mogliby go zatrzymać, on by nam szybko ziemniaki podrzucił. Na motorze.
Ech.
Nie wiem, czy mi ziemniaków wystarczy. Może wystarczy dopiero. Ile jest rządków? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, dopiero sześć rządków.
Ile masz? No to jeszcze masz... Jeszcze zrobić 3. I mówi, że tutaj to pole już sobie je podzielił, nie? Tam to masz... Tam masz zasiane.
No tam jest pszenżyto, a tam jeszcze jest zatem 10 arów może z jęczmienia.
Mhm.
Kozy lubią to.
Dokładnie. Fajnie, żeś to podzielił.
Pszenżyto lubią kurki, a ziemniaki my.
No. No i okej. Także widzicie wszyscy. Nieraz się kopię wykrywaczem, ale nieraz robimy swoje rzeczy na co dzień, jakie są właśnie.
Znowu śmieci. A w polu w tym już nic nie ma.
<laughs> A pole czyste.
<laughs> Nawet śmieci, oprócz papierków.
To pole to już jest takie wyczyszczone, że kurde. Chyba, że tutaj jakąś głębszą orką byś musiał chyba na 2 metry przejechać, to może jaka monetka by wyskoczyła.
No.
Ja pierdolę. No i tyle. No to dobra, no to działamy dalej.
No. To co, do następnego, no? Do następnego sadzenia ziemniaków.
No, albo do wykopek, do września.
No.
No okej, to taki krótki odcineczek był.
Dobra, biorę się, bo zaraz będzie ciemno, nie? To już jest wieczór.
Ej, no bierz się, bierz się.
Która już jest godzina?
Bo jeszcze nie wytrzymasz.
Ja już nie, już zasadziłem. Teściem już zasadziłem. To już szósta. Prawie zasadzić.
No. Dobra, trzymajcie się, to był krótki odcinek specjalny. Tak, zajechałem akurat do mojego kompana, którym właśnie poszukuję, a widzę, że właśnie dzisiaj sadził i
Całkowicie inna odwrotność. Przedtem żeśmy gonili za rolnikami, a teraz sami się bawimy w rolnictwo.
całkowicie inna. Tak, a teraz już sprzęt jest wszystko, także już sobie sami oramy pola. <laughs> Kurwa. No.
No to tak.
No to okej. Dzięki za oglądanie, za uwagę, trzymajcie się, do zobaczyska.
Dobra.